Dawaj, nagrywamy, dawaj.
Dawaj magnes.
Dawaj, dawaj.
Dawaj na publikę, dobra.
Dawaj plus i minus, dla mnie w ciąży dziewczyna zaczeka tutaj obok mnie, tutaj. Wszystko słucham, to co chcę, co lubię, to w uszach mam nawinięte, dobre jest dla mnie.
Dawaj dalej.
O, ja napierdalam takim kurwa
Freestylem.
Ta, dawaj czosnek, yo.
slangiem, tutaj obok mnie wytatuowany człowiek cały.
Yo, boom. Puszczę ci beat.
Chcesz, zostanę koło, koło ciebie, koło dla mnie doskonały człowiek, chuj.
Koło ciebie, koło.
Masz tyle gumy naciśnięte na pedale, zostaniesz takim samym skurwysynem, gdzie na gaz nacisnę, a ty zostaniesz w miejscu, a ja zobaczę ciebie, zobacz jaka dętka, twoja plazma, twoja
Dla mnie!
Nie no, weź to wyłącz, kurwa.
wkrętka.
Coś innego, kurwa.
I już się kończy twoja impreza, nawet nie nacisnąłem na gaz, twoja dętka, twoja opona jest już łysa.
Weź to wyłącz. Coś innego. Szybko, szybko.
Zobacz stary, co ty odpierdalasz.
Szybko! Nigdy.
Nie przejechałeś metra, zobacz zaraz tutaj co się patrzysz. Nie patrzę się na ciebie, zobacz wszystkie łysy, łysy, oponę łyse, mam koło ciebie, wysiadłeś, zdążyłeś wysiąść, cała fura twoja, ty jesteś jakiś najebany. Zobacz jak, jakie kurwa sto metrów, sto jeden, kurwa wszystkie zwierzęta, a on za nim, a on dalej kurwa wysiada. Myślał, że siedział minutę.
Ale się za dwie.
Brał nas doskonała, to jest kurwa dalej, to się mu nie składa.
Dawaj tu.
<laughs> Dawaj czosnek.
Kamery, do kamery co?
Do kamery, do
Do kamery czosnek.
Do kamery.
kamery, ziomuś.
To, pa. O Maryśce coś nabi.
Dawaj, kurwa. O Maryjce coś nawin, ej, o traf.
Żyrafa dalej jadę. Kurwa, zoologiczny sklep, z tym doskonale pojadę. Nawet sto jeden lat i teraz staję. Tutaj zobacz na mnie, patrz jak ja się zawijam. Tak się zwijam, że nawet nie dogoni mnie jakaś idiotka albo jakaś kolejna kurwa idiotka.
Żyrafa dalej jadę.
Co ja jestem tutaj w adidasach, w brązach, buty rozjebane, a ja sam dalej kurwa tutaj doskonale nawijam.
Weź to wyłącz, ty.
I dalej tutaj podeszwa od konfliktu znika.
On na, normalnie na live będzie.
Patrz jaka rozjebana jest moja rola Magika. Chcę, stąd tutaj znikam, nie patrzę, co nie widzę.
Kobita.
Moje podejście są takie, a ja dalej oglądam telewizję, a ty zapierdalasz przez tyle czasu. Zobacz na moje buty, patrz kurwa, nie chcę ci wyjebać tu z obczasu. Jak ci zajebać kurwa w dupę tymczasem. Patrz, zobacz jaka podeszwa, zobacz, zobacz ze mnie.
Ej, co jest, gdzie on jest? Kurwa.
Patrz, cztery metry koło siebie, a ja dalej kurwa z tobą jadę, a ty nic na to. Ja dalej kurwa zapierdalam z tą brązową szmatą moim, moim ludziom.
Moje buty, patrz, zobacz jaka pineska wokół twoich butów zapierdala, to jest kreska. Nie, ty chodzisz cały dzień, a ja chodzę sam sobie.
O!
Zobacz moje buty, ale mi jest w nich wygodnie.
O!
Aaaa.
Ty zapierdalasz tak samo.
Skleił teraz.
Patrz, chcesz być podobny, jesteś V I P-em? Nie, nie będziesz takim samym kurwa jeepem, co ja. Ja zapierdalam jeepem cztery razy cztery. Zobacz, zapierdalamy czasem. Tutaj sami zostajemy, a ty dalej napierdalasz z tym kurwa tematem, a ja dalej jadę i nic ci niepodobne, tak chodzisz, tak tupiesz, że pineski w twojej dupie, <laughs> a ja dalej to słucham i ciebie łupię. Nie, przyczepione do buta, zobacz tyle par, jaka jesteś głupia, za tyle pieniędzy co wydane. Zobacz, stary, kurwa, wszystko rozpoznane na wersji na pierwszej. Na pierwszej i po drugiej. Zobacz, pierwsza piosenka minęła, mam ciebie w dupie. Zobacz, co ja mówię. Nie mówię, nic nie mówię, patrzę, zobacz, jak ci zajebało z dupy, a ty jesteś taką kurwą, że ci wyjebało coś kurwa z nuty, a w twojej głowie nic nie błyszczy. Masz tyle pomostów, dalej kurwa ci błyszczy, na ciele błyszczy, a twoje twarze dalej jest kurwa eleganckie, kurwa wyobraźnie, roboty, a ty nie w błędzie, ja jestem, nie szukam idioty, zobacz, popatrz, a to twoje buty, myślisz kurwa tu o sobie, zobacz, zapierdalasz, a słychać, a ja stoję koło ciebie, a i, i robię z siebie idiotę. No, z siebie idiotę.
No co ty, dobrze jest, dalej, normalnie jedziesz.
Jak dobrze wiedziesz, człowieku.
A jeszcze tak z dwie minuty, dwie minuty.
Bez kitu, bo... Ej, masz taką wkrętkę, że ja pierdolę, ty.
Normalnie, dobrze nawijasz.
No dobra, patrz, pralki, pralki, pralkę po rosyjsku i wszystko zamknę.
Dawaj.
Patrz, na kanale, kurwa, eleganckie, wszystkie ładnie, żarówki ekstremalnie, nawet kurwa sześćdziesiątka nie, ci nie wystarczy, bo to ja daję ci tyle wyobraźni. Zobacz, dwieście dwadzieścia ci nie starczy, wyłączyć i włączyć, a ty dalej kurwa swoje. Zobacz, jak ci jest kurwa pomarańczowo, a ja dalej tutaj stoję. Mam tutaj tak kolorowo, zobacz. Widzę takie światło, że kurwa przed oczami może stanąć nawet moja krowa i teraz ci widzę i ci, ci widzą, a oni w telewizji nawet kurwa nic nie widzą, bo to ja tylko patrzę. Jakbym chciał zobaczyć pomarańczowo światło, a widzę elegancko, <laughs> bo to moje jest światło i wszystko jasno. Tak.
No, pomarańczowe, na ulicach okrągło, dalej butne.
No dawaj.
Jest kurwa tutaj bardzo
Dobra, Czosnek, koniec. Na zakończenie się przestaw.
okrągło.
Na, na zakończenie coś jeszcze,
Na zakończenie się przestaw i cię na
Na,
dawaj, dawaj.
YouTube'a wstawimy.
koń, na końca, na
Na YouTube, ej.
Przestaw się,
końca
No, przedstaw się.
przestaw się. Czosnek, powie, ej, nie, nie, nie.
głośniki grubo mielą, a ja sam stoję tutaj, jakbym był z Pamelą, która ma wielkie cycki. Zajebałbym tak kurwa w teledyski wszystkie, nawet tu Viva i tutaj wszystkie kanały. Chcesz? Od po kolei zobaczysz mnie, jesteś doskonały, sam tutaj stój i nagrywaj. Nie bój się jakiegoś kurwa, jakiegoś Pei albo Rysia. <laughs> Bo to ja tylko tutaj jestem tu od dzisiaj.
Dobre.
Dobre, Soku, Soku mieszkam, aha, ty i trzy i tutaj czekam.
Dobra. Dawaj.
Patrz, Soku mieszkam, wieżowiec. Zobaczysz jakiegoś kurwa dobrego, który za tobą czeka.
Czosnek freestyle, nie? Na YouTubie jak coś, na YouTube.
Czosnek, dobra, przestaw się i kończymy.
Ej, przedstaw się i kończymy, ziomuś, dawaj.
I am be on a flow and I be on a how.
Dobra, Czosnek jak?
Jak?
I'm a motherfucker gangsta.
<laughs> Jeszcze jak?
<laughs> I'm on the feel on the boat to gangsta.
Jeszcze jak?
<laughs>
Już koniec? Jeszcze nie coś powie, dawaj.
I wanna be on a gangsta.
Dobra, no powiedz, jak masz na imię.
Powiedz coś, ej.
Ja?
Powiedz, jak masz na imię, na nazwisko.
No, dla mnie.
Arkadiusz.
Tupaku Amaru Shakuru.
Dobra, zajebiście, elo. Nie no, nie jesteś Tupakiem, coś innego jeszcze powiedz.
Innego?
fifty Cent.
Machiavelli. I, I, Machiavelli, I'm a, a Machiavelli, I wanna be on a gangsta.
fifty Cent, ej. Dawaj coś Tupaka na... Ej, dawaj, dawaj, dawaj coś Tupaka teraz. Po, ej, po angielsku teraz nawiń. Po angielsku nawiń.
Po angielsku nawiń.
Umiesz.
We wanna feel on about me. I wanna speak on a feel on about me. On a gout, on a fight, I wanna gout me. I wanna gilly to me, Billy to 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 Billy on a fight me, on a gout me. I wanna fight me, I wanna fight, I wanna get to, I fight you, Billy to the guy.
Zajebiście.
And I fight.
Koniec. Dawaj jeszcze po angielsku, bo ci naprawdę ryby masz.
Rymy zajebiste, nie?
I wanna guide to my feel, to my guide, to my feeling. Wanna be to my feel on a gilly and a bill, to my gout, to my bill, to my feeling. Gilly, feely, wanna about to my gilly, in a billy to my feel, to my about me. On the phone, on the phone, on the phone, on the phone to my about me.
Zajebiście.